Hej, hej, witajcie w przygotowaniu do Grand Prix Singapuru. Mamy mistrzostwo, jesteśmy mistrzami konstruktorów, jeszcze mistrzami kierowców musimy zostać, a do końca sezonu zostało dość sporo, bo 1/4 ponad chyba. O ile się nie mylę, tak, bo 7 weekendów, z czego 3 sprinty, więc dość sporo punktów jeszcze można zdobyć. Jedyne, co to mogą nam odebrać tytuł mistrza świata, jeżeli chodzi o kierowców, chociaż bardziej powiem, że Antonelli straci drugie miejsce niż Porsche straci pierwsze, ale Porsche bez punktów w ten weekend, to widzę, że chyba słabe. A znali i zrozumieli, to ważne. No nie wiem, czy się polepszyło, czy pogorszyło. Tak czy inaczej, po kolei scouting. Lecimy. Okej. I co tutaj mamy? Trochę części rozwalił Porsche też. Ale na razie to wygląda nieźle. Stronki boczne może jedne zrobimy. Sekcje starczą, bo na kolejne weekendy będą nowe. No i może jedno zawieszenie. O, może nie ten silnik, weźmy ten. O, skrzynię też trochę sobie rozwalił, jak widzicie. No to na tamtej skrzyni pojadę wyścig. Nie biorę tych z uszkodzeniami, co byśmy przeszli przez... <laughs> Co byśmy przeszli przez trening bez większych problemów. Dobra, tu z zawieszeniem to tych trzech trzeba wyrzucić i dać do tylnego skrzydła. To jest przednie skrzydło, jeden dzień. Dobra. Kolejne badania. No i co ja mówiłem? Podwozie nie wiem, na razie nie, to nie, przednie skrzydło też nie, stronki musimy zrobić. Sekcje będą nowe i zawieszenie. Nie wiem, czy podwozie robić, chyba nie. Na razie nie. No dobra, i kiedy będą te nowe? Nie, na pewno nie na ten weekend, nie? Na sprinty pierwsze, czyli Grand Prix Stanów Zjednoczonych w Teksasie. No dobra, wszystko mamy tu ogarnięte, jedziemy dalej. Mamy badania i robimy znowu przednie skrzydło.
Jeszcze sobie zanim zrobimy to, sprawdzę, co tam zbadaliśmy. W niskiej jeszcze dużo tracimy i to bardzo dużo. We wrażliwości jeszcze 6,5%, czyli bardziej na niską trzeba się skupić. Dobra. To nie to. Tu, tu, tu. Badanie. Przednie skrzydło. I w niską o wiele więcej. I te to tak. To na minimum wszystko dam. Okej, musi być tak. 1 października. To myślę, że jest dobry czas i tak zostawimy. To chyba muszę przerzucić na przednie skrzydło. Chcę trochę wyrównać, żeby jeszcze dwa badania zrobić. Tu będzie październik, później będzie listopad, no. To tu muszę, bo to tyle samo czasu zajmują te dwa. To muszę trochę wyrównać czasowo je. No i jest 29-28 dni, ok. I później dodamy tych inżynierów tutaj. Dobra, to idziemy. No i cóż, za dużo to się nie zdarzyło. Cele wyścigowe. No może być ciężko, oczywiście biorę te na maksa. Myślę, że tu nam pójdzie lepiej niż w tych innych, chociaż sugerują, że nie. Zobaczmy, przechodzimy do kwalifikacji. Hej, hej, jesteśmy w kwalifikacjach. No Porsche jeszcze zobaczyłem, że ma skrzynię uszkodzoną trochę. Tą trzecią, więc dałem mu drugą, co by trzymać się tej naszej zasady 6 wyścigów. No i z ustawieniami. Antonelli miał pierwsze ustawienia, te oryginalne, które miałem z pierwszego sezonu. Czyli 6,5, 15,5, 9 do 1, minus 2,75, 0,85. A Porsche, o, nie to, miał zupełnie inne, znaczy przód ma mocniejszy, zobaczcie, 9, 15, 6 do 4, minus 2,75, 1. Więc dlatego to dla mnie było trochę takie dziwne. 86 stopni Celsjusza, pada trochę, więc trzeba na to uważać, dlatego od razu stopuję.
So now we have green light.
Widzę, że będzie padać, więc wyjeżdżam od razu. 86 stopni, żeby rozgrzać opony. No i widzicie, dużo ich wyjeżdża, bo wiedzą, że będzie padać. No weźmy na standardowe może. No i zobaczmy. Parę osób wjechało w ścianę, na szczęście nie ja w treningu. <laughs> O, akurat chyba ładnie rozgrzeje Porsche.
27,6 to myślę, że niezły czas. Myślę, że tutaj nam lepiej pójdzie na tym torze niż nam szło na tamtych, bo tu nie wymaga prędkości na prostych. W tym jesteśmy dość słabi, ale w zakrętach nie jesteśmy tacy źli.
Understood.
O, niektórym jeszcze deszcz wyleciał pod koniec kółka.
Rain, 2 minutes away.
Nie wiem, czy zejdzie ten deszcz. Chyba nie, ale ta nasza prognoza nie jest dokładna, bo nie mamy <laughs> nawet centrum meteorologicznego wybudowanego. No, próbują się poprawić, ale myślę, że ciężko im będzie. Jeszcze mają DRS. Uuu, Lawson trafił w takie warunki, że będzie ostatni. No dobra, to przechodzimy do Q2. O, przyspieszam, bo tu mi automatycznie kontrola wyścigu zmienia czas. 5 minutek. 4. 3. Dobra, tu się nic nie zmieni, pięknie. McLareny za nami, to dobrze. Bottas na Interach. <laughs> Dobra, dalej. Wety. A był jeden trening z wetami, ale sobie powiedziałem, że pojadę na Interach, żeby zaoszczędzić w razie co. No i co? Możliwe, że się opłaci. Zaraz się przekonamy. Chociaż wolałbym Intery wykorzystać. Dobra, 4,27. Poczekamy chyba. 25.
Green light.
A oni na wetach jadą. Nie wiem, czy w wyścigu będzie mokro, ale... No niby dużo ludzi jedzie, więc... Może wyjadę. W razie co, żeby dwa kółka przyjechać. Oni chyba mają 60 stopni Celsjusza, żeby się rozgrzać te opony. O ile się nie mylę. Maleje trochę.
Pewnie będziemy dość szybcy, bo w najlepszych warunkach zrobiliśmy. Ale nawet nie pierwsi. Może faktycznie trzeba było poczekać. Bo już przegrzewamy ostro na końcu i dlatego może nie jesteśmy tacy szybsi. No na pewno trzeba wyjechać jeszcze raz, tylko nie wiem, czy oni wyjadą. Oni czasem w ogóle nie wyjeżdżają. Nie wyjeżdżają. To ja nie wyjeżdżam. <laughs> To się dostajemy do Q3. A wszyscy by poprawili czasy. Nie rozumiem, jaki jest błąd po tych update'ach ostatnich. Ja jestem na update'ach grudniowych. To jest nagrywane początek stycznia. No dobra. Bierzemy te używane łet. Może się do wyścigu przydadzą tamte, nie wiadomo. No później ma być o wiele lepiej. No wzrasta trochę. Ale zaraz ma spadać.
Teraz nie chciałem popełnić tego błędu, co ostatnio. Ale chyba Russell będzie miał lepszy czas, bo jest w lepszej pozycji, że tak powiem, jest z tyłu. A warunki się poprawiają cały czas. Chociaż teraz już nie. Zobaczmy. Drugi dopiero. Drugi, trzeci, co na to Russell? Pierwszy. <laughs> To mamy trzecią, czwartą. Nie rozumiem, czemu komputer nie wjeżdża w kwalifikacjach czasem. No ale cóż, Russell ma karę, jak widzimy, bo ostatnio miał wypadek, więc będzie ciekawe Grand Prix, na które serdecznie zapraszam.